Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu S F D.
Mateusz Kaniowski, M M A kropka P L, raz ze mną Szymon Bajor, który zmierzy się z Marcinem Sianosem. Jesteś trzy razy bardziej doświadczony. Czy to będzie klucz do tego pojedynku?
Witam wszystkich. Ja tak do tego nie podchodzę. No jestem trzy razy bardziej doświadczony, więcej mam z e, tych walk od Marcina, ale e, no, Marcin Zątek też miał więcej walk i, i niestety poległ w tej walce. Także tutaj waga ciężka, e, Marcin Sianos ma czym uderzyć. E, jedna chwila, tam jeden moment mojej nieuwagi, no i po prostu ta walka kończy się niestety dla mnie źle. Także tutaj nie nastawiam się na to, że ja mam więcej walk stoczonych. Marcin Sianos mniej, że ja wygrałem z Grześkiem Cieplińskim, Marcin przegrał. To nie są dla mnie w ogóle żadne argumenty. Ja się szykowałem do tej walki tak jak do, do każdej, w miarę moich możliwości na sto procent i myślę, że taka moja forma będzie na sobotę.
Powiedziałeś, że bardzo mocno bije, to prawda, bo jeżeli wygrywa, to tylko i wyłącznie przez nokauty.
No tak, no Marcin nie przegrał walki, z tego co wiem, na punkty, nie przegrał przez poddanie, raczej albo wygrywał na punkty, albo, albo, albo nokautował. No po Marcinie Zątku...
Marcin Sianos?
Marcin Sianos, tak.
To zawsze wygrywa przez nokauty.
Zawsze przez nokauty, nigdy na, nie na punkty. No to widzisz, nawet poprawiłem.
Wszystkie walki, które przegrał, przegrał przez decyzję, wszystkie, które wygrał, wygrał przez nokauty.
No to samo to świadczy, że no ma czym uderzyć i, i, i tego uderzenia, no nie ukrywam, że się obawiam. Myślę, że, że, że jakoś sobie z tym poradzę i po prostu nie uda się mnie tak łatwo trafić jak Marcina Zątka.
Myślisz, że jesteś pierwszą osobą, która jest w stanie przerwać te jego porażki przez decyzję, żeby go skończyć szybciej?
Też się jakoś tam do tego nie nastawiam, szykowałem się na trzy pełne rundy kondycyjnie, także myślę, że, że, że jestem przygotowany na te trzy rundy. Jeżeli, jeżeli uda się tą walkę skończyć wcześniej, to będzie dla mnie pewnie i dla kibiców niespodzianka. Jeżeli nie, no to na to po prostu się szykowałem na trzy rundy dobrej bitki.
No to już nieraz poddawałeś swoich rywali.
No udawało się to <laughs> poddawać moich rywali, ale no nie ukrywam, że na tym poziomie e, ciężko jest poddawać, raczej e, gdzieś tam w tej kontroli e, jest to T K O, ten ground and pound lub, lub, lub całkiem K O. Przez poddania no to coraz rzadziej jeszcze w tej wadze ciężkiej, gdzie, gdzie no mnóstwo tej siły w rękach i nogach jeszcze zostaje, także, także nie nastawiam się tutaj na żadne poddanie, nie nastawiam się na, na, na knockout, po prostu nastawiam się na trzy rundy dobrej i szybkiej walki.
A myślisz, że może bić mocniej od ciebie?
Czy może być mocniejszy ode mnie?
Bić mocniej.
Bić mocniej. No z tego co, co wiem, no to ja, ja tak łatwo nie nokautuję jak Marcin, także myślę, że, że ten cios ma mocniejszy od mojego.
Mhm. Trzeba też będzie skracać dystans, bo nie ukrywajmy, Marcin Sianos jest bardzo wysokim zawodnikiem.
Tak, jest bardzo wysokim zawodnikiem. Czy skracać dystans? No zobaczymy, walka pokaże. Ja mogę mieć taktykę, ale, ale dostanę w łeb i, i, i ta taktyka gdzieś tam leci w gruzach i, i bronię się w każdy możliwy sposób. Gdzie widzę lukę, tak, tak do, do walki podchodzę. No Grzesiek Ciepliński miał, był sporo niższy od, od Marcina Sianosa i, i, no i tak nie, nie skracał tego dystansu, nie szukał obaleń i, i jakoś sobie poradził. Także, także tutaj no mam jeszcze, mam jeszcze tam kilka takich asów w rękawie, które postaram się e, je wykorzystać w walce w sobotę.
Sypniesz jeszcze jakimś?
<laughs> Nie, no nie, no to aż takich złotych środków na, na wygraną nie ma, po prostu trzeba ciężko trenować, yy, ciężko się, bardzo dobrze się przygotować, trzeba być w świetnym, po prostu w świetnej dyspozycji tego da, danego dnia, no nikt za mnie roboty nie wykona, jestem, po prostu wchodzę do, do oktagonu, jestem ja, ja Marcin, sędzia, tylko tyle po to, żeby mi uradował yy, trochę mojego zdrowia, także nie mam żadnych asów w rękawie, sama walka pokaże.
Joker w kinach? To może być dwudzieste zwycięstwo w twojej karierze.
No fajnie było, gdyby to było to dwudzieste moje zwycięstwo. E, także no, na to ciężko pracowałem i myślę, że tak się stanie.
A jak będzie, to co, jakaś szczególna impreza potem?
No nie, ja, ja nie jestem taki imprezowy, moja żona narzeka, że jestem nud, bardziej typu nudziarz, także no, jak będzie impreza, to na pewno po powrocie do domu z moją rodziną.
Dobrze, dzięki wielkie, życzę ci tego dwudziestego zwycięstwa.
Dziękuję bardzo.
Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu S F D.